Siemanko, z tej strony Szlena, a to jest nowy odcinek z GTA 5 na Xbox 360. No cóż, jestem nowy na tym kanale, to nie ma co za bardzo tu robić. Może wrzucę jakieś filmy, jakby ktoś mnie oglądać w ogóle. Nie wiem, jak to będzie na tym kanale, czy będę oglądany, czy nie. Jak będzie bardzo oglądany, to może będę kontynuować filmy, kanał. Jak nie, to nie wiem. O mój Boże. Ten film będzie trwał 10-15 minut. Nie wiem, jak to będzie.
Don't become no murder case now, nigga.
Mam jakąś misję, nie wiem, co to jest. Jadę sprawdzić. Za dużo dzisiaj nie będę odzywał się. Bo pierwszy raz tak tutaj robię. Nie wiem, jak to będzie na tym kanale. Może patrzcie, co to dziś będzie. Może się spodoba. To ten pomysł, co ja będę robić. Mam jeszcze do nagrania dużo odcinków, czyli z Farminga 13, z GTA 5, z CSGO, co jeszcze? Nie wiem, dużo gier będzie. I co to będzie tutaj? Co się stało?
Aha, spoko. Tu już sobie jeszcze raz zrozumiem. Matko. Chciałem wjechać w niego. A może. Jak jakość filmu będzie głupia, to przepraszam bardzo. Ma z tego z telefonem robię. Nagrywam z telefonu. Nie wiem jak inaczej.
Like it never happened.
No co to jest? Co to jest? To ja nie wiem. Czekajcie, przesunę to tak. Może będzie lepiej widzieć wszystko. Naprawdę nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Wiem tylko, że trzeba kupić dodatki do tego, ale nie wiem, czemu to nie idzie. Nie da się w ogóle tego kupić. Nie wiem dlaczego. Jakby co, to ten <laughs> film już trzeci raz nagrywam. Nie wiem, coś mi nie wychodzi.
There, looks like the day you bought it.
Pancerz. Się boję nawet to kliknąć. A spróbuję tak wyjechać. Może będzie coś. Jednak nie. Muszę od nowa. No co to jest? Napisajcie w komentarzach, co mam tu zrobić, bo ja nie wiem. Boże, film może 10 minut będzie trwać, bo jest nudny. Według mnie. Kurde.
No nie wiem, co tu mam zrobić w ogóle. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach.
There you go, all fixed.
No. No nie robię tej misji, powiem wkurza. U. O, co tu mamy? Co tu mamy? Dobrze, już może zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia. Pa.